Witamy Państwa w kolejnej odsłonie naszego programu. Łukasz Zdolski.
I Tomasz Korzeniewski. Proszę Państwa, dzisiaj nietypowo nagrywamy tylko skrót, szybko, nie mamy jeszcze żadnej nowej wiadomości, gdyż gazety nowe jeszcze nie wyszły. Niestety nie będę mógł być obecny z Tomkiem w poniedziałek, więc macie pewność, że, że będzie bardziej rzeczowo i, i, i bardziej na poważnie w poniedziałek. Za to dzisiaj słów kilka na temat, na temat bardzo fajnej rzeczy, którą zrobili nasi, nasi reporterzy terenowi dzisiaj.
Wyszli z własną inicjatywą, że wyjdą do miasta i przeprowadzą uliczną sondę. Drodzy Państwo, w związku z tym, że dzisiaj, dzisiejszy dzień jest dniem tak zwanym targowym, Święto Dyszla, poszli i co zrobili?
Święto Dyszla. I zapytali ludzi.
Zapytali ludzi, co sądzą o...
Włodawskiej T V. Między innymi. I tutaj za chwileczkę, może w tym momencie puścimy przynajmniej jedną albo dwie wypowiedzi mieszkańców. Także posłuchajmy.
Zobaczycie Państwo, czy się sprawdzili.
Ja myślę, że tak.
Czy wiedział pan, że powstaje włodawska telewizja, która będzie ogólnodostępna e, w sieci kablowej oraz internetowo? Co pan o tym myśli?
No nie, do, na początku widziałem gdzieś na Facebooku właśnie, tak, takie ogłoszenia. E, W telewizji też widziałem, tylko to były tak jakby pokazy slajdów, tak. Teraz myślę, że jeżeli to będzie na jakąś większą skalę robione, to myślę, że to będzie fajny pomysł, tak. Byłbym na, na pewno zadowolony, no bo tak ma nasze miasto byłoby <clears throat> jakoś pokazywane, tak. Na pewno ciekawy i, i fajny pomysł. Myślę, że spełniłoby to fajnie, fajnie by to było, na pewno.
A jakie materiały by pana zainteresowały?
No myślę, że przede wszystkim jakieś e, sportowe, tak? Co tam e, we Włodawskim e, Klubie Sportowym Włodawianka, e, piłka nożna, zapasy i inne, inne sporty. Co jeszcze? No myślę, że jakieś nowe udogodnienia, jakieś nowe imprezy, o- ogłoszenia przeróżne. No dużo, mo- dużo e, jest pomysłów na ten temat. Zobaczymy, co, co z tego będzie.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę uprzejmie.
Czy wiedział pan, że powstaje włodawska telewizja, która będzie ogólnodostępna e, w sieci kablowej oraz internetowej?
No nie miałem pojęcia do tej pory, dopiero od was się dowiedziałem, że, że właśnie taka telewizja ma powstać.
No, fajna sprawa, bo akurat brakuje, region się rozwija, akurat zaścianek wschodni. No i myślę, że dużo osób zainteresuje, co się dzieje w regionie, w różnych dziedzinach, czy to w kwestii sportu, czy w kwestii polityki lokalnej, czy nawet i w handlu, tak jak mamy tutaj na targowisku. Yy, No myślę, że to fajna sprawa.
A jakie materiały by Pana osobiście interesowały? E, Jakie miałoby się znaleźć we Włodawskiej T V?
No myślę, że wszystkiego po trochu, tak jak w, w każdej telewizji regionalnej. Trochę sportu, trochę gospodarki, troszkę polityki lokalnej. No tak, żeby każdy coś sobie liznął w tej telewizji.
Kolejne pytania były to pytania, co myślą o przejściu granicznym, o którym ostatnio dużo mówi się we Włodawie. Już w najbliższą sobotę, czyli jutro albo pojutrze, nie wiem kiedy to zmontujemy, <laughs> będzie spotkanie w ratuszu włodawskim, gdzie będą posłowie, między innymi z tak, Kukiz piętnaście, zapowiedziała się też jedna pani posłanka z PiSu.
Parlamentarzyści z, z ugrupowań. Również będą i samorządowcy, drodzy Państwo, którym leży na sercu jednak tutaj, żeby to przejście graniczne we Włodawie było.
Ale o tym więcej opowie z kolei Adam Peruta, który zgodził się również do naszego studia przyjść, czyli człowiek, który zainicjował tą akcję społeczną. Więcej o tym oczywiście w innych programach, w innych wydarzeniach, ale o to, co Włodawiacy mówili o przejściu granicznym.
Czy uważa Pani, że przejście graniczne we Włodawie jest potrzebne?
Em, Tak, jest potrzebne z tego względu, że powinniśmy y, otworzyć granice ym, z najbliższymi sąsiadami, gdzie naprawdę mamy naprawdę blisko i, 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 <laughs> i, i, i powinno coś zaistnieć.
Czy uważa Pani, że przejście graniczne we Włodawie jest potrzebne? Jak tak, to dlaczego?
Uważam, że jest potrzebne. Myślę, że będzie większy rozwój we Włodawie, więcej pracy. Ludzie też mogą, będą mogli swobodnie wyjeżdżać. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł.
Czy uważa Pan, że przejście graniczne we Włodawie jest potrzebne?
Jest bardzo potrzebne moim zdaniem. Ja urodziłem się i wychowałem, bo już od trzynastu lat nie mieszkam w Polsce, ale uważam, że jest bardzo potrzebne, bo w tej chwili cały ten rejon, nie tylko Włodawa, ale cały rejon nadburzański umiera, naturalnie umiera, wyludnia się. Kiedyś nie można było przejść chodnikami, było bardzo dużo ludzi, sklepów. W tej chwili pozamykane wszystko. Natomiast jeżeli by zostało otwarte przejście, będą kopalnie, z tego co wiemy, trzy w pobliżu. <clears throat> Na Ukrainie, Białorusi nie mają zarówno żywności, ani opału. Ten węgiel byłby sprzedawany. Uważam, że to szansa dla tego regionu, bardzo duża szansa. Jeżeli byłoby to przejście, ożyłoby tutaj wszystko, skorzystałoby cały kraj, nie tylko ten rejon.
<clears throat> Takie moje zdanie jest.
A czy będzie pan na spotkaniu w sobotę o godzinie czternastej w ratuszu?
Oczywiście, że będę. W tym celu przyjechałem tutaj <laughs> kilka tysięcy kilometrów.
Dziękuję ślicznie.
Proszę bardzo.
A propos, drodzy Państwo, w związku z tym, że dzisiaj, tak jak powiedzieliśmy, że nasi wysłannicy, czyli nasi reporterzy, poszli na targ, w sobotę również, drodzy Państwo, będzie bardzo cenna inicjatywa wszystkich zbieraczy, czyli pchli targ. Na tym targu będziecie mogli Państwo sprzedać lub zakupić rzeczy lub też wymienić rzeczy, które, które są dla Państwa zbyteczne lub będziecie chcieli Państwo nabyć coś nowego, które wzbogaci Waszą kolekcję.
Bądź też wymienić. Dla innych zaś mogą te rzeczy przydać się i być bardzo pożyteczne.
Czy wie pani, że w sobotę jest organizowany pchli targ we Włodawie?
No nie wiedziałam. Aż pan nie powiedział. Dobrze czy źle powiedziałam.
A jakie jest pani zdanie na ten temat?
No potrzebny. Tak. No, potrzebny.
Tak, jest potrzebny, a dlaczego może pani rozwinąć swoją myśl?
Z tego, żeby posprzątać tam. Tak? No i więc nic nie wiem, panie.
Moi drodzy, ostatnie pytanie dotyczyło tego, co włodawiacy uważają na temat przedwczesnych samo, wyborów samorządowych. I oto kilka z ciekawszych odpowiedzi.
Co myśli pan o przedterminowych wyborach samorządowych?
Uważam, że to jest pomysł yy, bardzo zły. Wybory samorządowe powinny się odbywać tak, jak kadencja jest yy, i każdy może startować, bo w samorządach to nie jest tak, że można coś zaplanować na okres kilku lat. To trzeba z wyprzedzeniem czteroletnim, żeby coś doszło. A jeżeli będą zmiany i kadencje ograniczone, to wiadomo, że wtedy nie osiągnie się celu, bo nikt nie będzie wysiłku dużego robił, żaden wójt czy, czy burmistrz po to, żeby następny miał jakieś efekty. Tutaj potrzebne są długoterminowe, długoterminowe działania, które przyniosą efekty, bo przecież wiadomo, że to środki się utrzymuje unijne i to przygotowanie takich czy inwestycji, czy cokolwiek w danym terenie, to wymaga czasu. Dziękuję.
Dziękuję. Kto według pani ma największe szanse na fotel burmistrza w następnych wyborach?
Ja myślę, że obecny prez- prezydent, <laughs> burmistrz jest, myślę, dobrym kandydatem. Jak na razie sprawdza się. <laughs>
A czy zna pani osobiście burmistrza?
W sprawach służbowych. Tak.
A czy ma pani go w znajomych na Facebooku?
Chyba nie. Nie pamiętam.
Czyli co?
To tyle z naszej strony.
To tyle. Zapraszamy bardzo serdecznie, drodzy Państwo, i
I pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał. Możecie to zrobić właśnie tu. Dziękujemy bardzo.
dziękujemy bardzo. Łukasz Zdolski.
Tomasz Ko- i Tomasz Korzeniewski. Wszystkiego dobrego.